Szanowni Państwo, mam zaszczyt powitać Państwa bardzo, bardzo serdecznie w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej imienia Stanisława Pigonia na szóstych targach pracy. Ta szóstka, tak mi się kojarzy, że to będą targi na szóstkę. Będą przełomowe, ponieważ jest wiele czynników, które zdecydowały, już zdecydowały o tym, że one będą przełomowe.
To, co tutaj widzimy, jest pewnie dla mnie, jako człowieka z zewnątrz, nie będącym członkiem tej spo-, lokalnej społeczności, jest fantastycznym przykładem, jak lokalne spo-, społeczności potrafią zagospodarować swoje ekosystemy. Patrząc z zewnątrz na to, y, widzę, jak gigantyczny potencjał w-, y, tkwi w tutejszych, w tutejszych przedsiębiorcach. Y, wielką radość sprawiło mi, sprawiła mi frekwencja, w jak, jaką tutaj jest w stosunku, jeśli chodzi o młodych ludzi, zainteresowanie nowymi technologiami. Bardzo gratuluję organizatorom, zarówno targów, które widzę są fantastycznie zorganizowane, jak i konferencji, która, y, frekwe-, frekwencyjnie i jakością audytorium, y, naprawdę jest na bardzo, bardzo wysokim poziomie.